Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym jeszcze jeden wzór Wam dokładnie pokazać, jak on idzie. Pomalutku wytłumaczyć, co jest w nim najważniejsze. Zrobiłam tutaj już niby to jest ściągacz i odtąd zaczniemy robić ten wzór. Wzięłam ekstra taką jaskrawą wełnę, ponieważ to jest wzór więcej dla kobiet, dla dziewczynek. Tutaj zrobiłam już na przykład taką nitką kolorową, ale nie za bardzo dobrze widać. Tutaj też nie za bardzo dobrze było mi widać, a więc popruję i myślę, że tym właśnie kolorem będzie lepiej widać. To jest taki koralowy, ale myślę, że to nie przeszkadza. W tym wzorze najważniejsze jest jedno, że mamy mieć 3 prawe oczka i jedno lewe oczko. Czy się ten wzór dzieli, czy nie, nie jest istotne. Ile mamy oczek, nie jest istotne. Możemy robić 30 oczek, 50, 70, 100, nie jest ważne. Ważne, że zaczynamy robić ten wzór i zaczynamy po prawej stronie. 3 prawe oczka, jedno lewe. Pierwsze spuszczamy. I tu robimy już to prawe oczko. Raz, dwa i 3 prawe i jedno lewe. Prawe, nitka jest tu. Raz, dwa i 3. I lewe. Wbijamy się za nitkę. Raz, dwa, trzy i lewe. I obojętnie ile oczek mamy, robimy już tak do końca. Po prawej stronie 3 prawe, jedno lewe. Czy na koniec mamy na przykład 2 prawe, nieważne, robimy 2 prawe i kończymy. To ostatnie oczko też prawo robimy. To jest pierwsze było ten wzór, czy prawe, lewe. Przechodzimy, drugi punkt napiszemy, drugi punkt, lewa strona, oczka, powtarzamy, lewe robimy lewe, jak jest prawe, to robimy prawe.
Pokażę. Pierwsze zawsze ściągam. Tu mam lewe, robię lewe. Tutaj też mam lewe. Aha, bo tam były dwa prawe. Lewe. Tu jest prawe, robię prawe, a tutaj są już te trzy lewe, ponieważ one tu były prawe, po tej stronie lewej są lewe. Prawe. Raz, dwa, trzy lewe, prawe. Przechodzimy teraz do punktu trzeciego. Jesteśmy po prawej stronie. I znowu te oczka powtarzamy. Prawe ściągamy i patrzymy, gdzie było prawe, to prawe. Raz, dwa, trzy prawe, jedno lewe. I robimy tak do końca. Czyli wzór sam w sobie nie jest aż tak ciężki. Naprawdę, jak zrobicie z raz, dwa razy, to będzie już później szło Wam szybciutko. Czwarty punkt, można powiedzieć, lewa strona. Zmieniamy wzór. Pierwsze oczko ściągamy. Tu mamy dwa lewe, nic nie robimy, tylko przerabiamy dwa lewe. Jakby były trzy, to byśmy go mogli już coś zrobić. Prawe. I teraz tak. Tu mamy raz, dwa, trzy te lewe oczka. Musimy spuścić te trzy i z tych trzech robimy jedno oczko. Ale potrzebujemy mieć później trzy znowu w to miejsce. A więc robimy tak. Raz, nabieramy tak nitkę, taki narzut, kładziemy tu, zbieramy te trzy lewe oczka. Tu proszę zobaczyć, zbieramy te trzy lewe oczka i przerabiamy je, wyciągając jedno oczko. To już będzie drugie jakby. Raz, dwa, tu jest narzut, tutaj jest narzut, tutaj jest tych zebranych jedno oczko, a więc musimy jeszcze jedno oczko nabrać, taki narzut i wbijamy się w to oczko prawe. I to wszystko w tym wzorze. Po tej stronie przede wszystkim, po tej lewej. Robimy dalej, mamy trzy lewe, a więc jedno nabieramy. Z tych trzech lewych robimy jedno oczko. Potrzebujemy jeszcze jedno trzecie, nabieramy i przerabiamy. I znowu raz, 2 i trzecie oczko. I przerabiamy. Patrzymy, ile mamy. 3. To robimy znowu tak samo. Gdyby były 2, przerabiamy. Albo jedno, przerabiamy. Raz lewe, jak dwa, dwa lewe. Jeżeli mamy 3, to robimy znowu raz, drugie oczko, nabieramy trzecie, przerabiamy i kończymy. Czyli tu nam jest to nieistotne, ile mamy tych oczek, tak? To jest ważny właśnie ten sam wzór w sobie. Po tej stronie co zmieniamy i po tej stronie jeszcze, co jest bardzo ważne teraz, musimy znaleźć to jedno lewe oczko, żeby robić znowu 3 prawe, lewe, 3 prawe, lewe, 3 lewe, 3 prawe, lewe, 3 prawe. Robicie parę razy, to od razu będziecie widzieli. Pierwsze spuszczamy i szukamy lewe oczko. Lewe oczko to jest zawsze ten pajączek zebrany. Tu, tu, tu i tak dalej. A więc tak, pajączek zebrany będzie lewym oczkiem, reszta wszystko prawymi oczkami. Wbijamy się w oczko, za nitkę prawe. Tu jest pajączek, przekładamy nitkę i robimy to lewe oczko na pajączku tym zebranym. Czyli jak mamy jedno lewe, muszą być trzy prawe, na pewno będą. Raz, dwa i trzy. Stuka ten drut za bardzo. I teraz już robimy lewe oczko i znowu trzy prawe. Raz, dwa, trzy. I jest pajączek, będzie lewy, będzie lewe oczko. I znowu raz, dwa, trzy, lewe oczko. Raz, dwa, trzy, a więc jeszcze będzie jedno lewe oczko. Po tej stronie powtarzamy już, ponieważ wzór zrobiliśmy. Teraz musimy jeden rząd zrobić, powtarzając po lewej stronie, powtarzając po prawej stronie i znowu robimy tak samo. Pierwsze spuszczamy, mamy tutaj prawe, a te będą już trzy lewe. Po lewej stronie, po prawej one będą prawe. Przechodzimy na tą prawą stronę. Proszę zobaczyć, już mamy ten wzór ładnie zrobiony. Wykształtował się trzy prawe, jedno lewe, trzy prawe, jedno lewe. Czyli tak samo jak tu. Czyli tak samo jak tu, będzie tutaj i on będzie Wam się przesuwał. Raz będzie tu, raz będzie tu. I tak dalej. Raz będzie tu, raz będzie tu. Jak w taką szachownicę. Pokażę jeszcze raz.
Mamy tak, po tej stronie z kolei on już się przesunął ten wzór. Mamy pojedyncze jedno prawe. Mamy pojedyncze jedno lewe. I widzimy, mamy raz, dwa, trzy prawe. Jak są trzy prawe, to znaczy zaczyna się już ten nasz wzór znowu. W tym rytmie takim trzy prawe, lewe, trzy prawe, lewe, trzy prawe, lewe. Obojętnie ile oczek będzie. Raz, dwa, trzy, lewe. Raz, dwa, trzy, lewe. I tak już robimy do końca. I proszę zobaczyć, teraz widać tą szachownicę jakby taką, że ten wzór będzie się przesuwał jakby tu i tu, tu i tu. I za każdym razem tak, w jedną stronę, w drugą, w jedną stronę, w drugą. Będzie się tak samo do góry powtarzał. Mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłam. A tej pani, która mnie oglądała i prosiła, żeby dokładniej wytłumaczyć, robię jeszcze raz. Mam nadzieję, że to wytłumaczyłam również dla reszty z Was. Podam linki albo numery, żeby Wam to było bardziej przydatne. Wstawiam od razu szybciutko, żebyście mogli sobie teraz zrobić jakiś sweterek, bluzeczkę na lato. Naprawdę piękny wzór, bardzo szybko przybywa, mimo że się wydaje ciężko do zrobienia, nie jest w ogóle ciężki. Podrobię jeszcze z raz, dwa i wstawię Wam to. Zrobię zdjęcie i wstawię Wam to. A więc dziękuję pięknie i zapraszam do zrobienia. Do widzenia. Oczywiście dziękuję za suby, za łapki w górę.